Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jest sobota. To wczoraj w piątek, jak byłem tam na takiej budowie, taka malutka, jakaś taka budowa się zaczyna na tym filmie, gdzie, gdzie był tytuł, że ukrywam się przed państwem polskim, to tam widziałem, że chłopaki takie rusztowanie kilka dni temu tam założyli, a tam wcześniej te dykty były chroniące drzwi i szyby, żeby żadnego jakiegoś aktu wandalizmu nie było i tak dalej, więc się zabija tam, gdzie ktoś może wejść przez szybę, której już tam nie będzie, więc są właśnie chronione no, dużymi płytami paździerzowymi i tak dalej. Więc tam właśnie byłem kręcić film. To <clears throat> właśnie jak tam jechałem, to właśnie taki fajny, zajebisty wkręt tam właśnie był, więc sobie można zobaczyć, ile on ma. Gdzieś siedem i pół, siedem i pół centymetra i widać, że jest taki ostry, nowy wkręt, ostry, więc spokojnie jakby rowerzysta jechał, to by dziabnął sobie oponę. On właśnie tak był na, na, na chodniku, bym powiedział, a rowerzyści wszędzie jeżdżą, po chodnikach też i tak dalej. Przy, przy drodze właśnie, przy, przy ulicy, więc podniosłem ten wkręt, żeby no nikt z rowerzystów się nie dziabnął sobie opony, bo, bo to będzie problem. Wiem, ile to kosztuje i jaki to jest kłopot. I, i też taką, taką właśnie śrubę, śrubę właśnie taką dużą też podniosłem z chodnika, więc ona troszeczkę krzywa, widzę, troszeczkę jest, ale, ale, ale no znacznie dłuższa, więc rowerzysta, który miałby starą oponę już, starą jakąś zużytą, to gdyby przez tą śrubę przejechał, przez tą śrubę, zależy w jaki sposób jeszcze, no to, to coś tam mogłoby mu się stać, jest takie ryzyko. A jakby przez tego wkręta przejechał, to, to na pewno jestem tego pewien, bo, bo takich rzeczy się doświadcza. Dobrze, to teraz sobie pójdziemy właśnie zobaczyć tutaj na chwileczkę jeszcze sprzęt do jeżdżenia, jaki tutaj jest. Dzięki.
To jest elektryk. Wszyscy wiedzą, że to jest elektryk. To jest składany. On jest tutaj składany, ok? W tym miejscu jest składany, więc to jest taki składak i pedały też ma składane, więc można go łatwo złożyć i do bagażnika gdzieś włożyć, ok? Tu ma silnik, tutaj ma silnik w tylnym kole i tak sobie tutaj stoi po prostu. Baterię ma tutaj. To jest bateria tutaj właśnie. Ona jest tak na w taki sposób przymocowana, dość elastyczny, więc trzeba jakoś to zmienić, bo jadąc po dziurach, załóżmy, to się może po prostu urwać, ok? No więc to jest elektryk. To właśnie tutaj w, w tylnie koło on, o, teraz będzie widać, w tylnie koło on chwycił dokładnie bardzo podobny wkręt. W tylnie koło tutaj gdzieś i tak gdzieś z, z, z boku tutaj chwycił wkręta. Z boku chwycił wkręta takiego długiego, więc, więc trochę to kosztuje właśnie, aby sobie poradzić, żeby wymienić oponę, dętkę i tak dalej, więc on sobie tutaj jest, więc właśnie on chwycił takiego, to już było dawno, takiego wkręta właśnie chwycił, więc rowerzyści muszą uważać, jak jeżdżą na różne ostre rzeczy. A tu jest taki Challenger, to jest Challenger, Challenger to jest taki zwykły, zwykły rower. Trochę tutaj skrzypi w nim, tutaj skrzypi trochę ten, yy, resor skrzypi trochę, więc nie wiem, trzeba go tam jakoś naoliwić czy coś, no bo skrzypi już sam resor. A tak to spoko jeździ, ok? To jest Challenger. Nie wiem, czy będzie widać, bo jest ciemno, ale to jest taka jakaś półwyczynowa taka kolażówka. Ok, ma białe siodełko widać, białe manetki, tutaj białe linki. Taka oryginalna i ma mm, żółte opony, żółte opony ma. Tak sobie tutaj stoi, a, ale tutaj ma, tu ma no flaka, więc już dawno po prostu chciałem się zabrać za to, żeby ogarnąć to jakoś i żeby można było tym rowerem jeździć. On tak w miarę wygląda. Lakier nie jest porysowany, ktoś musiał dbać o niego.
albo był mało jeżdżony i zawsze stał w domu. On ma łańcuch żółty, żółty łańcuch ma i żółte opony, ok, więc idziemy dalej. No, fajnie wygląda. A tu jest taka rama, taka sama rama na części i to jest, jak widać, mission, mission, że ten rower miał misję. O, sama rama tak wygląda całkiem, całkiem, że na części spokojnie mógłby być. Te ym, dźwignie ma całe, linki ma całe, ramę ma zdrową. Tutaj tylko było to koło, tylnie koło było lekko skrzywione, sama rama była skrzywiona lekkiego koła, więc przednie koło było całe idealne, wyjęte. Jeszcze można nim spokojnie jeździć przednim kołem, yy, przełożyć do jakiegoś innego roweru, a tutaj yy, tylko yy, rawka była wygięta i, i lekko opona była tam zdjęta czy coś. Więc siodełko było tutaj, więc to jako część, ta rama jest tu na części trzymana. A tu jest właśnie pudełko po tym Challengerze. To, to duże to jest pu-, pudełko, pudełko po tym Challengerze. Więc w tym pudełku tutaj tam są, jak widać, różne rzeczy rowerowe, stare opony, dętki, więc tutaj rowerzyści muszą dbać o siebie i mieć jakieś tutaj części zamienne i tak dalej, więc pudełko po tym rowerze czerwono-niebieskim. Tutaj ta rama na części, gdyby co. Yy, tak się popatrzyłem, że po prostu ten rower jeździł, że jak ktoś go wystawił do wyrzucenia, to spokojnie nie wiedział, co czyni po prostu, bo w stanie technicznym to tylko rawka tylnia zgięta była, więc tylko dokupuje rawkę, robi robociznę, czyli zakłada tylko albo przemienia dętkę oponę, zakłada to tutaj i, i hulałby tym rowerem. Dobrze, wie-, więc tak to jest, że też tutaj pomagam innym. Co tu jest? O, tu, tu jest tak, że w taki sposób się dętki nie klei. Ta-, taką taśmą, bo to jest sklejone taśmą, więc taką taśmą się dętek nie klei. Więc też no, staram się rowerzystom pomagać, yy, jak mogę, więc jest w porządku. Z moją wiedzą i umiejętnościami jest ok, więc nie narzekam tutaj.
Jak będę miał trochę więcej czasu, to, to bym tą ramę zrobił tutaj. Ale no musiałem, musiałem wziąć dętkę do, do innego właśnie roweru. Dzięki. Więc jak już wspomniałem, jestem tutaj pomocny ludności lokalnej i staram się im pomagać jak tylko mogę, więc wszystko jest ok. A także dbam o rowerzystów, że jak są jakieś przeszkody na chodnikach albo tam na ścieżkach rowerowych, gdzie rowerzyści jeżdżą, to jak po prostu widzę, że, że jest coś takiego zajebistego po prostu, no to, no to usuwam, bo wiem, czym to jest dziabnąć się, jak się jeszcze spieszy i trzeba być planowo yy, na miejscu, gdzie się dojeżdża, dziabnąć się skutecznie na taki długi wkręt i ostry, na taki nowy, ostry wkręt, więc yy, no, dętka do wymiany i dużo kłopotu. Ok, dzięki.